Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj, widzisz, nie jestem już w domu, nie jest to nagrywany typowy taki vlog jak zawsze, a to głównie ze względu na to, że na 2 tygodnie poszedłem na jazdę busem międzynarodową. I co nieco o tym dziś opowiem, w sensie może nie o samej jeździe, ale o wykorzystywaniu okazji, bo to będzie dzisiejszy przewodni temat. Więc generalnie warto sobie tutaj zaznaczyć jedną rzecz. Okazje są jak autobusy, pojawiają się i przemijają, pojawiają i przemijają. Dosłownie co chwilę jest jakaś okazja. Ważne jest to, aby tę okazję dobrze wykorzystywać. Czyli jeżeli jest jakaś okazja, ważne jest to, żebyś tę okazję wziął i zastanowił się, czy jest ona dobra dla ciebie, czy może jednak nie do końca. I jeżeli jest dobra, no to co stoi na przeszkodzie, żeby ją wziąć i wykorzystać? Tak samo było u mnie. Dostałem propozycję o tym, aby wskoczyć na 2 tygodnie na busa, takiego do 3,5 tony na prawo jazdy na zwykły samochód. Generalnie wiele osób mogłoby powiedzieć, że o Boże, przecież to jest międzynarodowo, przecież to jest jazda po krajach, dużym autem, dużym busem. Może i tak, ale ja patrzę na to z innej perspektywy. Patrzę na to z perspektywy takiej, że po pierwsze jest to jakieś nowe doświadczenie, po drugie będę mógł sobie pozwiedzać, bo jednak osoba zleceniodawca, tak to nazwijmy, jest mega spoko osobą i dobiera mi takie zlecenia, żeby na przykład, nie wiem, było to gdzieś nad morzem, na ten moment na przykład jadę do Francji nad morze i rzeczywiście jest przyjemnie, w sensie nie narzekam. Więc tak, następne wszystkie vlogi, może nie wszystkie, ale przez następny tydzień będą bardzo krótkie i bardzo takie tematy do poruszenia w minutę, półtorej, maksymalnie dwie. Więc to, co na dzisiaj musisz zapamiętać, po pierwsze, okazje są, były i będą zawsze. Po drugie, jeżeli już jakaś okazja jest, nie bój się z niej skorzystać, nie bój się wziąć tej okazji i zaimplementować do swojego życia. Może będzie to coś bardzo ciekawego, a może odmieni to twoje życie. Także ode mnie na dzisiaj będzie to tyle i do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć!